Witam wszystkich, tu Carrioner, beta już się zakończyła i pomyślałem, że mógłbym się z wami podzielić moimi przemyśleniami na jej temat, jakie są plusy, jakie minusy, co było dobrze, co było troszkę nie tak, jak powinno być i tak dalej. No, to wcale nie znaczy, że to będzie mój ostatni filmik związany z betą, ponieważ mam jeszcze parę rzeczy, o których chciałem porozmawiać. Na przykład chciałem troszkę zrobić coś w stylu recenzji niektórych pojazdów, głównie chodzi mi oczywiście o pojazdy latające, no ale to później, teraz może skupmy się właśnie na tych plusach i minusach tej bety. To może zacznijmy od tego, że w obecnych czasach beta to już nie jest tak naprawdę beta, to jest po prostu wczesny dostęp do pełnej gry, bo ja nie wierzę, że w ciągu miesiąca oni będą w stanie cokolwiek zmienić i to, co w zasadzie widzieliśmy w becie, no to będzie w ostatecznym produkcie. No tak, może takie, co prawda, pomniejsze zmiany w stylu respy i te sprawy będą w stanie zmienić w przeciągu tego miesiąca, ale nie oczekujcie większych zmian, czy to w grafice, czy to w samym gameplayu, bo tak jak już powiedziałem, to jest tylko po to, żeby tak naprawdę rozreklamować grę, żeby więcej ludzi kupiło ten produkt. No bo jeśli ta beta miałaby funkcjonować tak jak prawdziwa beta, no to powinni byli ją wypuścić parę miesięcy temu, może nawet i rok temu, czy pół roku temu, tak żeby ludzie mieli okazję pograć w nią trochę dłużej, żeby ją przeorać na lewo i prawo, wzdłuż i wszerz, tak żeby nie zostawić na niej suchej nitki, żeby wszystkie bugi, wszystkie błędy, wszystkie jakieś glicze i inne pierdoły wyłapać, tak żeby oni mieli faktycznie czas na zrobienie jakichś poprawek. No to zacznijmy może od plusów grafika. Grafika jest cudowna, wszystko wygląda naprawdę świetnie, mimo tego, że grałem na PS4, jest tam tylko 900p i 30 klatek na sekundę, ta beta przynajmniej była w 30 klatkach na sekundę, bo ostateczny produkt ma być w 60 klatkach i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. No nie zmienia to jednak faktu, że gra wygląda świetnie, jak dla mnie przynajmniej, nie wiem, bo są jacyś pojebańcy, co na pewno powiedzą, obrzydliwe, jaka grafika do dupy. <laughs> No tak czy siak na PC musi wyglądać naprawdę fenomenalnie na maksymalnych ustawieniach. Najlepiej widać to w koopie i to mnie właśnie najbardziej irytuje, że EA nie daje nam single playera, gdzie gra naprawdę mogłaby wyglądać przepięknie, a nie robią tego, bo po prostu liczą na to, że będzie masa kasy, że multiplayer, multiplayer, wszyscy grają multiplayer, kto gra w single player, <laughs> gówno prawda, w dupie byliście, gówno widzieliście, mówicie o Star Wars, że w Star Warsa w single playera by nikt nie grał, czy was posrało kompletnie już? W momencie, kiedy film wychodzi, wy mówicie, że nikt w single playera w Star Wars nie będzie grał, czy no naprawdę macie coś nie po kolei w głowie, czy jak? Dalej na plus jest oczywiście dźwięk. Dźwięk jest o Jezu, po prostu miód dla uszu, zwłaszcza jak ktoś jest fanem Star Wars. Dźwięki blasterów, dźwięki pojazdów, TIE Fightery, jak one lecą, Jezu, jak to cudownie brzmi. To Wybuchy, no nie mam większych tutaj jakichś zastrzeżeń, no może czasami ja miałem jakiś taki błąd, że znikał mi dźwięk, nie słyszałem chociażby kroków mojej postaci, no ale to w Battlefieldzie też się w zasadzie zdarza. No może to będzie naprawione, może nie, ale to taki błąd akurat parę razy mi się tylko zdarzył, nie wiem, może 2 czy 3 razy, no ale tak, dźwięk jest po prostu fenomenalny, no ale szczerze mówiąc, no to trudno zepsuć tak naprawdę dźwięk ze Star Wars, bo to jest zbyt rozpoznawalny i ikonowy dźwięk. Dla mnie kolejnym plusem jest fakt, że to jest nie tylko FPS, ale i TPS, czyli można grać w pierwszej i w trzeciej osobie, w zależności jak wam wygodniej. W rezultacie ja, szczerze mówiąc, więcej grałem w trzeciej osobie niż w pierwszej osobie, bo więcej widać, poza tym ja akurat gram we wszystkie gry, ja nie jestem jakimś takim człowiekiem, który naiwania tylko w FPS-y, więc ja nie mam problemu z graniem w innej perspektywie. No tym bardziej tak jak mówię, no w trzeciej osobie jednak więcej widać, można stać za zasłoną i widzieć, co się dzieje przed tobą, a w pierwszej osobie byś widział tylko solidny kamień czy coś innego. No ale oczywiście pierwsza osoba też ma swoje plusy, chociażby cockpit, czy to w TIE Fighterze, czy w X-Wingu wygląda naprawdę świetnie. Dźwięk, jak jesteś w kokpicie w TIE Fighterze, brzmi tak fajnie, że chciałby się trochę polatać w tej właśnie pierwszej osobie, ale jest pewien problem z tym lataniem. No ale o tym później, bo teraz skupiamy się na plusach, o minusach porozmawiamy nieco później. Kolejnym plusem jak dla mnie są tokeny, naprawdę fajnie wymyślone. Nie ma już takiego jakiegoś dziwnego kampienia i czekania na respie, na pojazdy. Po prostu jeśli chcesz lepszy pojazd, jeśli chcesz czy to X-Winga, czy to TIE Fightera, musisz ruszyć dupę i iść do przodu, bo te lepsze tokeny znajdują się właśnie bliżej przeciwnika. No ale są one czasami irytujące, jak biegniesz do jakiegoś tokena i już myślisz, że go dorwiesz i tuż przed twoim nosem on znika. To przypomina mi to taką sytuację, jak stoisz na przystanku, albo nie wiem, może nie tyle stoisz, co biegniesz na autobus i już myślisz, o tak, zdążę, zdążę i czeka kierowca jak fajnie i on ci w tym momencie zamyka drzwi przed nosem i zostawia cię z kwitkiem. No tutaj wygląda właśnie sytuacja podobnie, jeśli chodzi o te tokeny. No ale to może nie tyle wina tokena, co tylko mojego <laughs> timingu, prawda? No ale nie zmienia to jednak faktu, że trafiłem na kilka bugów, a dokładnie chodzi o to, że podnosisz token, używasz na przykład to X-Winga czy to TIE Fightera, twoja postać już ma się przenieść, tylko że tej postaci nie przenosi, po czym tracisz ten token. I miałem już tak parę razy, co jest niesamowicie irytujące, bo on znowu się tam nie pojawi, musisz szukać kolejnego, jeśli chcesz mieć taki sam token, na przykład chcesz wsiąść w tego TIE Fightera. No naprawdę ten błąd mnie irytuje i mam nadzieję, że on zniknie, ale szczerze mówiąc wątpię, bo tak jak już wcześniej wspominałem, ta beta nie ma tutaj na celu tego, żeby poprawić jakiekolwiek błędy. Skoro jest mowa o tokenach, nie zapomnijmy oczywiście o Heroesach, o tokenach Heroesów, jak dla mnie duży plus. Bardzo fajnie się nimi gra, niektórzy wam powiedzą, nie, heroesi są overpowered, <laughs> gówno, prawda, w dupie byłeś, gówno widziałeś, nie oglądałeś filmów, tylko osoba, która nie oglądała filmów, powie wam, że heroesi są overpowered. To jest raczej, przynajmniej dla mnie, logiczne, że jakiś głupi Stormtrooper, czy pojedynczy, czy to jakiś, kurczę, rebeliancik mały, nie poradzi sobie, czy to z Vaderem, czy to ze Skywalkerem, którzy mają miecze świetlne. No, jeśli ktoś oglądał Star Wars, no to widział, jak herosi potrafią władać tą bronią, więc niech tam te osoby raczej się przymkną i schowają się w swoim narożniku i się więcej nie odzywają. No, tak na dobrą sprawę, według mnie takiego herosa jest stosunkowo łatwo pokonać. Trzeba po prostu obserwować, co on robi i atakować go najlepiej, jak on nie widzi, i nie samotnie, bo jak samotnie go atakujesz, to później się nie dziw, że dostajesz wpierdol, okej? Bo on właśnie powinien być taki, żeby ci wpuścić ten wpierdol, rozumiesz? Jeśli już musisz atakować tego herosa samotnie, to rób to z przyczajki, tak żeby on cię nie wiedział, atakuj go od tyłu, jak on jest zajęty czymś innym. Naprawdę nie ma większych problemów, jak dla mnie, z pokonaniem herosa, no chyba że tak jak mówiłem, jest blisko ciebie, <laughs> no to wtedy jedyne co możesz robić, to w zasadzie uciekać, jeśli on się skupi na tobie, ale i tak raczej padniesz. Ja osobiście nie mam żadnych problemów z tym, że na przykład Darth Vader zabija mnie czołgiem, czy to Luke Skywalker, czy to jakimkolwiek innym atakiem. Nawet mam na jednym filmiku wstępniak, <laughs> gdzie się śmieję po tym, jak Luke Skywalker mnie zabija i to było tak pod wpływem chwili, gdzie ja krzyczę, nie Luke, przepraszam, bo w sensie, że go zaatakowałem i on mnie zauważył, o ty skurwysynu, atakujesz mnie. To przejdźmy może dalej, czyli jump packi, bo to w sumie nie są jetpacki, tylko jump packi, a przynajmniej jeśli chodzi o multiplayera i o twoją postać, bo w koopie przeciwnik, czy tam stormtroopery, no to faktycznie korzystają z tego jak z jetpacków, a nie z jump packów. No nie zmienia to faktu, że tutaj w multiplayerze to są bardziej jump packi, możesz się dostać gdzieś wyżej, jeśli ktoś cię atakuje, możesz gdzieś uciec, więc jak najbardziej na plus, bo w tym uniwersum on bardzo dobrze funkcjonuje. Dwie metody przeładowania broni, czyli szybka i długa. Długa to jest wtedy, kiedy nam się broń przegrzeje i musimy poczekać, a szybka to w momencie właśnie, kiedy nam ta broń się przegrzeje, mamy możliwość naciśnięcia, w moim przypadku akurat to będzie kwadrat, w odpowiednim momencie tam będą takie kreseczki będą opadać i w odpowiednim momencie, gdzie są żółte takie miejsca, naciśniemy właśnie ten kwadrat, to nam szybciej tą broń przeładuje. I to jest fajna sprawa, bo na przykład ile razy miałem taką sytuację w Battlefieldzie, że strzelam w jegomościa jakiegoś, drugi wyskakuje, a mi akurat amunicja się kończy i mi postać przechodzi w tryb przeładowania. No tutaj ma się tą możliwość szybszego przeładowania i to jak dla mnie na plus. Jeśli chodzi o same bronie, myślę, że są całkiem dobrze zbalansowane, nie ma tutaj według mnie większych problemów. Ewentualnie ta maszynowa, nie pamiętam jak się nazywa,
Co to za pan starosta, Nie wie, jak się nazywa broń.
Tak, cieciu małorolny, jestem fanem Star Wars, ale to wcale nie oznacza, że muszę zaśmiecać sobie głowę zbędnymi dla mnie informacjami, okej? Nie jestem jakimś pojebańcem, który musi oddychać tą serią, który musi kurwa przebierać się w patałaczki Lei i paradować po mieście z gołą dupą, bo on jest fanem Star Wars, okej? Tego kretyna mamy już z głowy przynajmniej na jakiś czas, tak więc wróćmy może jeszcze do tych broni, chociażby ta snajperka, parę osób uważa, że jest ona overpowered, według mnie nie. Na headshota zadaje 100 obrażeń, innymi słowy zabija, hello, to jest snajperka, tak powinno być, duh. 90% jeśli chodzi w tors i 45% poniżej pasa. Jak dla mnie jest ok. Cooldown, jeśli chodzi po strzale, jest całkiem spory, więc nie ma jakiegoś tam spamu. A poza tym, jeśli chodzi o bliski kontakt i ktoś strzeli w ciebie, czy ty strzelisz w kogoś z takiej snajperki, no to jednak trochę czasu nam zajmie to, żeby wyjąć naszą główną broń. Podoba mi się też to, jak są zrobione obiektywy, czyli obrońcy bronią i atakują, atakujący też mają możliwość atakowania i bronienia, nie ma jakiegoś takiego stricte podziału na to, o, teraz ty jesteś atakujący i musisz się skupić na ataku, a ty jesteś broniący i musisz bronić. Nie, tutaj broniący muszą atakować, tak żeby <laughs> móc obronić. Na przykład w Walker Assault to rebelianci są tak na dobrą sprawę obrońcami, no ale muszą atakować te walkery, żeby nie zniszczyły im generatorów. No i tu w tym trybie pojawia się też taka mała kontrowersja, że nie ma balansu. <laughs> Nie tyle, że nie ma balansu, tylko tak na dobrą sprawę ludzie po prostu nie wiedzą, jak naprawdę grać w tym trybie, bo ile razy ja widziałem parobków, którzy zamiast czekać na to, aż Y-Wingi przylecą, oni napierdziela, stoi i strzela w tego walkera jak pojebany. Człowieku, po chuj ty strzelasz, jak ty na dobrą sprawę nic mu w tym momencie nie robisz. Poczekaj, lepiej zajmij się przekaźnikami, obroną przekaźników, uzbrój ten przekaźnik, broń go, jak on jest już uzbrojony, jak nadaje, a nie jak pojebaniec stoisz i napierdalasz tego walkera, który ma tarczę. Jeśli tak cholernie trudno jest wygrać rebeliantami, to może spójrzcie na to. W sumie wygrałem po stronie rebeliantów, może nie tak dużo, bo z 10-15 razy, no ale głównym powodem jest to, że ludzie, czy to po stronie rebeliantów, czy to nawet po stronie Imperium, grają jak kurczaki bez głowy, w ogóle nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, co mają robić. Ile razy widzę jakiegoś jegomościa, który zamiast bronić przekaźnika, albo zamiast chociaż iść uzbroić, to stoi, napierdziela w tego walkera w momencie, kiedy tarcza jest. No debilu, co ty robisz? No poczekasz, tarcza będzie zdjęta, ty mu nic nie robisz, ty ślepy jesteś, durny jesteś, upośledzony jesteś. No ale tak właśnie ludzie grają, a po stronie Imperium nie ma tego problemu, bo tam po prostu lecisz do przodu, zabijasz wszystko, co się rusza i ewentualnie czasami zobaczysz, o, tam coś na czerwono świeci, to ja pójdę, zobaczę, bo to może rozbroję. No więc tutaj nie ma takiego problemu, bo po stronie rebeliantów trzeba jednak więcej się nafikać. Trzeba najpierw pójść, uzbroić te przekaźniki, trzeba je trzymać, trzeba je bronić, żeby mieć jak najwięcej Y-Wingów, bo te Y-Wingi dają Dają nam właśnie czas, Jezu Polski, działaj, czas na to, żeby atakować te walkery. Im więcej mamy Y-Wingów, tym dłużej możemy atakować takiego walkera. Poza tym, jeśli ktoś ma dostęp do airstrike'a, ja niestety po stronie rebeliantów miałem może, nie wiem, dwa razy taką możliwość, że znalazłem akurat airstrike, <laughs> no ale uwierzcie mi, raz użyłem na Walkera właśnie taki airstrike, jak udało mi się dostać ten token, no ale to wiecie, no ja to głównie też z tej przyczyny, że ja jak chodziłem, to szukałem tokena, czy to z TIE Fighterem, czy to z X-Wingiem, no ale to już pomijam. No tak czy siak, jak macie dostęp do airstrike'a i jesteście po stronie rebeliantów, trzymajcie go, po prostu go trzymajcie, a nie jak te osły, bo ludzie tak robią, po prostu biorą i wykorzystują od razu, bo ja chcę kolejny token, panie, nie, nie, nie. Nie, podtrzymaj ten token, jeśli masz airstrike'a, podtrzymaj go, poczekaj na te Y-Wingi, nawet jeśli krótko trzymaliście obiektywy, jeśli chodzi o przekaźniki, no to taki jeden airstrike dobrze wycelowany, a dokładnie nieco z przodu, przed walkerem, pod nogami, bo oczywiście on idzie cały czas do przodu, to żeby cały airstrike w niego trafił, to najlepiej troszkę z przodu, tym bardziej, że on z lekkim opóźnieniem leci. No, tak czy siak, wystarczy jeden airstrike, żeby praktycznie zdemolować takiego walkera. No HP spadnie mu praktycznie do zera. Szczerze mówiąc, to nawet taki jeden airstrike jest w stanie zniszczyć walkera. Czajcie to, można zniszczyć walkera jednym airstrike'iem. Raz w trzeciej fazie udało mi się znaleźć właśnie taki airstrike i puściłem go pod nogi dla walkera i w mgnieniu oka go zniszczyłem. Ja tylko patrzyłem, jak punkty wskakują. No niestety runda akurat już się skończyła i przegraliśmy tak na dobrą sprawę, no ale nie zmienia to faktu, że udało mi się samemu praktycznie zniszczyć Walkera tym airstrike'iem. Gdyby w multiplayerze był dostęp do takich gadżetów jak Ion Torpedo, które mamy właśnie chociażby to w koopie, no to myślę, że ten tryb na tym by trochę nawet i skorzystał i nie byłoby to takie jednostronne. W balansie pomogłaby jeszcze jedna rzecz, a mianowicie chodzi o to, że w filmie Imperium kontratakuje była scena, gdzie Luke Skywalker wdrapał się właśnie na takiego Walkera, wystrzelił linkę, podciągnął się, rozciął go i wrzucił granat. I gdyby była taka możliwość w tym trybie, przynajmniej jeśli chodzi o postać bohatera, gdzie mógłby zrobić coś takiego, to myślę, żeby to pomogło, jeśli chodzi o balans tego trybu. To nie byłoby też jakiś OP, bo można by to zrobić tak, że on mógłby zrobić coś takiego tylko i wyłącznie wtedy, kiedy tarcza jest zdjęta. Poza tym, jak on by się wdrapywał na tą linę, no to jednak nadal jest wrażliwy na nasze strzały, więc jeśli on się wdrapuje, my w niego strzelamy i on ginie, tak? Więc to według mnie przynajmniej byłoby to dosyć sympatyczna sprawa, że byłaby taka możliwość, że to by naprawdę nawiązywało do filmu, bo pamiętajcie, no takie coś się faktycznie wydarzyło w filmie. Kolejnym plusem jest to, że ta gra nie jest taka frustrująca jak Battlefield 4 potrafi być, dla przykładu. Ile razy to mi się zdarzyło dostawać nie wiadomo skąd, z dupy strony, żeby tylko się zobaczyć, że gościu był gdzieś niby przede mną w krzaczorach ukryty, bo na dobrą sprawę często ciężko kogokolwiek zauważyć. Tutaj nie ma tego problemu. Tutaj nawet jeśli chodzi w drugiej parze obiektywów, tam jeśli jesteście na zewnątrz, to niby nie widać tak bardzo, co się dzieje wewnątrz, bo jest tam kompletnie ciemno, czarno.
Ale jeśli jest postać jakiegoś rebelianta, to go bardzo dobrze widać, bo jest podświetlony, więc nie ma takiego problemu. Nawet jeśli chodzi o pojazd latający, no nie wiem, może to dlatego, że ta mapa to była śnieżna mapa, więc biało i dobrze widać, ale w pojazdach latających, mimo że one się zdecydowanie szybciej poruszają od tych pojazdów latających, które mamy w Battlefieldach, czy to w trzecim, czy w czwartym, no ale dobrze widać ludzi na ziemi, tak więc jak dla mnie na plus. O bugach, które miałem, już wspomniałem, tak więc może przejdźmy do minusów, a też jest i tutaj troszkę. To zacznijmy od czegoś, co jest w zasadzie oczywiste. Spawny. O Jezus Maria, jakie te spawny są tragiczne. Głównie oczywiście chodzi o stronę rebeliantów. Respicie gdzieś na jakimś zadupiu, gdzieś hierwie gdzie, w jakichś korytarzach, w jakichś clusterfuckach. Nie ma jakiegoś dobrego respa, tak żeby ci po stronie Imperium cię na przykład nie mogli base rapić, bo bardzo często się zdarza, że ci po prostu bezczelnie base rapią. Jeśli ktoś ogarnia grę i wie, gdzie są spawny, to jest w stanie po prostu niszczyć drużynę rebeliantów, bo nie ma tak naprawdę dużo opcji, jeśli chodzi o te spawny. Respisz się albo w jednym, albo w drugim miejscu i często jest też tak, że respisz się i już od razu jest na plecach przeciwnik, który w ciebie najwania, więc tutaj mam nadzieję, że to naprawią, w zasadzie muszą to naprawić, bo to jest jak dla mnie niedopuszczalne. Jako battlefieldowy Jetwhore nie byłbym sobą, gdyby nie wspomniał o pojazdach latających i tutaj niestety latanie jest na minus, latanie jest tragiczne, nie ma się kontroli tak na dobrą sprawę nad pojazdem, nie ma się kontroli nad jego przechyłem, on lata sobie jak chce. Lecisz w jedną stronę, on raptem leci ci do góry nogami, ty byś chciał obrócić, ale nie ma takiej możliwości. Ja mam nadzieję, że będzie możliwość zmiany kontrolesu, bo latanie na jednej gałce jest naprawdę straszne. Ja nawet miałem na streamie pewną taką dosyć śmieszną sytuację, bo akurat właśnie mówiłem o tym lataniu, mówiłem, że ono jest bardzo kiepsko zrobione, że na tej jednej gałce tragicznie się lata, bo to się nie dość, że nią lata, to jeszcze się nią celuje po prostu. Więc no nie jest zbyt różowo, ale w momencie, kiedy ja to mówiłem, akurat strzelałem piechotę i dla gościa jeszcze headshota trafiłem TIE Fighterem, więc oczywiście zawsze coś na przekór musi być, no ale to już pomijam. Przez te sterowanie, jak dla mnie najbardziej cierpią dogfighty, bo nie dość, że jest kamera pościgowa bez możliwości zmiany, to pojazdy poruszają się dosyć szybko i przy 30 klatkach na sekundę, no ciężko momentami jest zauważyć przeciwnika. No zwłaszcza, że jest ta jeszcze cholerna kamera pościgowa, a ty nie masz kompletnie kontroli tak na dobrą sprawę nad tym swoim pojazdem i celowanie jest naprawdę bardzo utrudnione i taki dogfight, mimo że powinien szybko się skończyć, bo siedzisz dla gościa na tyłku już, że tak powiem, 3 dni, a jednak kręcisz się, kręcisz, motasz, leci, tu leci, leci, kurde i szlak cię po prostu trafia, więc to, jeśli chodzi o sterowanie, to jest na minus, przynajmniej jeśli o mnie chodzi. Zostańmy jeszcze przy tych właśnie pojazdach latających, na minus jest też jak dla mnie balans między samymi chociażby tymi właśnie pojazdami. Dla przykładu TIE Fighter Jest szybszy od Interceptora, ma szybciej strzelającą broń i o dziwo ma też tą broń mocniejszą. No dziwne jest to, że TIE Interceptor porusza się bardziej słoniowato, jego broń wolniej strzela, a mimo to zadaje mniejszy damage. Miałem też a propos właśnie tego damage'u, a propos tego TIE Interceptora, miałem błąd taki, że mimo że mogłem strzelać z tej broni w pojazdy latające, to kompletnie nic nie leciało z niej, jak strzelałem chociażby w piechotę na ziemi. Nie było nawet widać, że w ogóle cokolwiek gdziekolwiek trafia, no po wyjściu z pojazdu i jak wziąłem nowy pojazd, no to już ten błąd zniknął, no ale no to kolejny błąd, który tak jak już mówiłem, mam nadzieję, że oni poprawią. Nawet jeśli chodzi o pojazdy z tej samej klasy, na przykład X-Wing i TIE Fighter, tak, no to X-Wing ma tak na dobrą sprawę słabszą tą broń. Trzeba troszkę dłużej się namęczyć, dłużej nastrzelać w piechotę, żeby kogoś takiego zabić. Ja nawet widziałem po damage'u, jaki zadawałem dla postaci, kiedy w nią strzelałem. Ja praktycznie, żeby kogoś zabić, to musiałem przegrzać moją broń, więc to jest troszkę takie dziwne, gdzie TIE Fighterem to nie ma takiego problemu. Skoro mówimy już o pojazdach, to nie zapomnijmy o samym AT-AT, który jest overpowered. Tak, zgodzę się z innymi, że AT-AT jest overpowered, no ale nie, ja na to patrzę też troszkę inaczej, troszkę może właśnie oczami tego fana, bo ja jestem fanem, jak już wspominałem, więc według mnie to, że zabija na jeden hit, jak kogoś trafisz, to jest ok. Tutaj z tym się zgodzę, bo na cholerę dla Imperium wielki walker, wielki taki pojazd, który nie jest w stanie zabić jakiegoś tam parobka biegnącego po ziemi. No ludzie, zastanówcie się czasami. Bardziej mam problem z tym, że no, żeby to bardziej zbalansować, to mi się wydaje, że powinni tutaj wprowadzić jakiś cooldown między jego poszczególnymi atakami. Tak jak mamy chociażby ten airstrike, który on może puścić, jest tam pewien cooldown. Myślę, że jego pozostałe bronie też jednak powinny mieć jakikolwiek ten cooldown. Może nie aż taki długi jak sam ten airstrike, no ale żeby nie było po prostu takiego spamu, czy to z jednej, czy to z drugiej broni. Kolejnym minusem jest to, że gracze po stronie Imperium mogą korzystać z broni stacjonarnej, która należy do rebeliantów, czy to z tej wieżyczki, czy to z czegokolwiek innego. Jak dla mnie jest to niedopuszczalne, bo w filmie nie było czegoś takiego. Poza tym to sprawia, że jest ten tryb Walker Assault jeszcze bardziej niezbalansowany, a gdyby chociażby właśnie tutaj oni nie mogli korzystać tak na dobrą sprawę z tych pojazdów, no to by to bardziej zbalansowało ten tryb, bo też i skończyłoby się kampienie w tych wieżyczkach graczy po stronie Imperium, czy to na respie, czy gdziekolwiek indziej. Myślę, że mogliby ewentualnie zrobić tak, że jeśli ktoś po stronie Imperium akurat by skorzystał z takiej broni, to żeby ona wybuchała. Kolejna sprawa to jeśli chodzi o Walker Assault i fakt, że Po stronie rebeliantów, kiedy jest już trzecia para obiektywów i mamy snow speedery, to ja nie rozumiem, dlaczego nie ma możliwości dokończenia obwiązywania nóg dla takiego walkera. Według mnie powinno być tak, jak chociażby jest w Battlefieldzie na Rushu, gdzie jak uzbroisz M-ką i nie masz już ticketów, to jeśli on wybuchnie, no to przechodzicie dalej, ewentualnie jeśli obrońcy go rozbroją, to dopiero wtedy przegrywacie. Według mnie tu powinno być zrobione coś podobnego, czyli jeśli już zacząłeś obwiązywać nogi, to powinni dać ci skończyć, czy bez względu na to, czy ci się to uda, czy ci się to nie uda. No a aktualnie to wygląda tak, że gra bezczelnie się kończy i ty nie masz już kontroli nad swoim pojazdem, jeśli jesteś skierowany w dół, czy gdziekolwiek indziej, to się po prostu rozbijasz i ci to dolicza kolejny zgon, mimo że to nie była twoja wina, że się rozbiłeś, tylko gra cholerna się po prostu skończyła i nie miałeś kontroli nad pojazdem. Następna sprawa to już może nie tyle minus, ale szkoda, że nie można reperować swoich pojazdów. Na przykład byłoby miło, gdyby można było odlecieć w kierunku swojej bazy, na przykład gdzieś tam, gdzie te statki latają, żeby polecieć w tamtym kierunku i żeby coś tam się tam działo, prawda, i cię nareperowało, przynajmniej trochę, nie wiem, może jakiś chociażby perk, żeby był, żeby ci się pojazd reperował, a nie, że na zasadzie, że ty musisz wysiadać i szukać nowego, no kurde. Co, ja mam rozumieć, że Imperium tak sobie patrzy, mamy masę TIE Fighterów, mamy masę interceptorów, to najwyżej tam sobie zginie, nasz żołnierz tam też tam niepotrzebny, mamy w cholerę żołnierzy, najwyżej wyszkolimy nowego pilota. No nie powinno tak być, powinna być możliwość jednak naprawy tego pojazdu. Podsumowując, gra jak dla mnie dobra, zdecydowanie polecam, może nie dla wszystkich, ale na pewno dla wszystkich fanów serii Star Wars. Oczywiście też odradzam robienie jakichkolwiek preorderów. Ja osobiście też nie zamierzam robić żadnego preordera dla żadnej gry, ewentualnie gdyby naprawdę była wypasiona kolekcjonerka, jak to chociażby było z Falloutem 4, na którą się niestety nie załapałem, co mnie wkurza, kurde. Pamiętajcie, że to przecież nie jest gra, która będzie później tak strasznie trudno dostępna. Nie, ona będzie wszędzie, więc nie róbcie tych preorderów, bo na cholerę. Później się dziwicie, preorder DLC, DLC tam, DLC sram, day one DLC, tylko preorder to, preorder tamto, Deluxe Edition, Digital Deluxe, no kurwa do chuja, no. To tyle z mojej strony, mam nadzieję, że filmik się podobał, tak więc nie zapomnijcie zostawić swojego komentarza, lajka i widzimy się w przyszłych materiałach.